Czy rzeczywiście wszystkie prezentowane na wystawach starożytności przedmioty pochodziły ze starożytności? Otóż niekoniecznie. W wieku XIX pojęcie starożytności znaczyło coś zupełnie innego niż to, co obecnie rozumiemy jako starożytności. Organizowane w latach 50. XIX wieku wystawy starożytności były owocem fascynacji naukowej i chęci pokazania i upublicznienia oraz zebrania w jednym miejscu przedmiotów będących dziełem poprzednich pokoleń, a także podkreślenia jego wartości dla kultury i historii europejskiej. Czym były tytułowe starożytności? Otóż były to przedmioty rzemieślnicze o charakterze artystycznym, ale także przedmioty codziennego użytku, które powstały w czasach historycznych. Były to również przedmioty, które związane były z ważnymi wydarzeniami historycznymi bądź osobami historycznymi, które niosły za sobą silne wartości narodowe. Termin starożytności stosowany był niemal przez cały wiek XIX. Odnosił się zarówno do zabytków archeologicznych, jak i do przedmiotów powstałych w epoce średniowiecza czy nowożytności, będących niejednokrotnie również wzorami dla ówczesnego przemysłu artystycznego. W 1856 roku jednym z największych wydarzeń kulturalnych w Warszawie była zorganizowana w Pałacu Potockich na krakowskim Przedmieściu wystawa starożytności i przedmiotów sztuki. Jednym z jej organizatorów był warszawski fotograf, numizmatyk, kolekcjoner, pionier w dziedzinie fotografii polskiej Karol Beyer. Na wystawie zaprezentowano ponad 1000 starożytności, przedmiotów związanych z polską kulturą, które zostały wystawione przez 105 polskich kolekcjonerów. Wystawie towarzyszył album fotograficzny, pionierskie wydawnictwo, luksusowe wydawnictwo, które zostało przygotowane przez Karola Beyera i jego współpracowników. Został odpowiednio przygotowany w bardzo ozdobnych oprawach z tłoczonym, złoconym tytułem wystawy.
Na poszczególnych kartach prezentowane były fotografie z litografowanymi ozdobnikami w postaci ramki, a także wszelkich informacji o tytule wystawy, a także tym, co zostało zaprezentowane na poszczególnych fotografiach. Beyer wybrał do albumu 31 fotografii prezentowanych na 30 kartach. Było to, jak już wspomniałam, luksusowe wydawnictwo, które znane jest do tej pory w niewielu egzemplarzach. Jeden z egzemplarzy znajduje się w zbiorach Muzeum Narodowego w Warszawie i możemy go pokazywać, eksponujemy go obecnie na wystawie w Gabinecie Fotografii. Albumowi z 1856 roku towarzyszy drugi album. Album, który powstał w 1858 roku i towarzyszył kolejnej z wystaw starożytności, zorganizowanej tym razem w Krakowie, otwartej we wrześniu w 1858 roku, która mieściła się w Pałacu Lubomirskich. Wystawa również okrzyknięta spektakularnym sukcesem, towarzyszył jej także album fotograficzny, również wyjątkowe wydawnictwo, przygotowane także przez Karola Beyera. Album krakowski, towarzyszący krakowskiej wystawie, był już bardziej okazalszy od albumu warszawskiego. Na 75 kartach eksponowano 81 fotografii. Były to również, podobnie jak w wydawnictwie warszawskim, wybory Karola Beyera. Także zostały one odpowiednio przygotowane poprzez ozdobną oprawę, ale także każda z kart była, oprócz tego, że mieściła fotografie naklejone na powierzchnię, była również zdobiona litografowanymi ramkami. Takie obramienia pełniły również funkcję dekoracyjną, ale także na nich możemy zobaczyć informacje o dacie, tytule wystawy, a także podpisy, co znajduje się na poszczególnych fotografiach, także do jakich kolekcji wówczas należały prezentowane przedmioty.